Hejka kochani, witam Was w nowym odcinku. Tym razem takim w sumie bez ładu i składu, <laughs> ponieważ nie ma jakiegoś motywu przewodniego. Mam zaczętych parę rzeczy, o których Wam teraz opowiem. Przede wszystkim, przede wszystkim dziękuję Wam, sorry szeleszczę, ale zaraz, zaraz powiem dlaczego. Dziękuję Wam za tak cudowny odbiór mojego zwyklaczka. Po, po ostatnim filmie dostałam mnóstwo komentarzy, takich pozytywnych, taki gorący feedback, jeśli chodzi o ten wzór. Widzę, że już dziergacie swoje zwyklaczki i bardzo się z tego cieszę. Już mam włoski od <laughs> włóczek, bo tutaj szykowałam włóczki, żeby Wam pokazać. I już je zjadam, bo wszystkie są oczywiście z włosem <laughs> chyba teraz. Także już widać pierwsze zwyklaczki, testerki też będą na bieżąco pokazywać swoje wersje, także zobaczycie, jak fajnie można, ym, używając różnych włóczek, jak fajnie można fajne efekty uzyskać i tak bardzo różne i tak naprawdę można tych zwyklaczków mieć kilka, a wydawać się będzie, że to jest za każdym razem inny sweter. Co teraz mam na drutach, słuchajcie. Idąc za ciosem, Idąc za ciosem, pokażę Wam coś ładnego. Yy, zaczęłam robić zwyklaczek w wersji z dekoltem V. <laughs> I to jest naprawdę dopiero początek, ponieważ zobaczcie, tutaj mam na, na manekinie. Jeszcze nie widać, jeszcze dekolt nawet nie jest. Praktycznie zaczęłam go robić, może nie dzisiaj, wczoraj. Dzisiaj jest piątek, więc zaczęłam go robić w czwartek, ale już byłam szczęśliwa, bo to oczywiście rzędy skrócone są, żeby wszystko ładnie, wygodnie było. I byłam szczęśliwa, bo mi te rzędy fajnie się wpasowały właśnie w ten, w ten etap już pracy. I mówię, to teraz mogę pracować nad dekoltem. I słuchajcie, obudziłam się o piątej rano i sobie myślę, nie, przecież tam jest źle. Przecież tam jest źle. I wstałam, wszystko sprułam i zaczęłam od nowa. Na szczęście miałam też tylko tyle, taki element zrobiony, więc nie musiałam dużo pruć i szybko to nadrobiłam. Robię to. Strasznie dzisiaj będzie takich hałasów pobocznych. Robię to z włóczki Shetland. Nie, nie Shetland. Tym razem, ja już z przyzwyczajenia mówię Shetland, bo już tyle tego Shetlanda przerobiłam. Tym razem robię to z włóczki sto procent merino, ręcznie farbowanej. To są takie, na jednym Wam pokażę. E, to jest precelek, który ma w stu metrach, w stu gramach trzysta metrów, więc musiałam sobie kombinować z próbką, żeby osiągnąć próbkę, ale oczywiście wszystko jest ok. Jest to sto procent merino, bardzo mięciutkie. Pokażę Wam na próbce, jak to wygląda.
Tu już mam przewinięty jeden precelek w kłębuszek, żeby sobie robić i robię go w połączeniu z moherem Musa. Pisałam wczoraj z Zuzią ze sklepu Time to Knit, ona mówi, że ten moher jest niedostępny i nie wiem, czy tylko ten, chyba ten kolor głównie, tak zrozumiałam, że jest niedostępny, bo jest problem z farbiarnią. Ale można użyć dowolnego moheru, grunt, żeby osiągnąć próbkę. Także zobaczcie, tutaj mam właśnie próbkę tego merino z moherem, bo sobie próbowałam na różnych drutach, jak on wygląda. I zobaczcie, tak to wygląda w próbce. Farbowanie jest, no nie powiedziałam, ale <laughs> wiadomo, że te ręcznie farbowane to mam głównie od Ksenii. Ona ma grupę na Facebooku Przędza Ręcznego Farbowania. Zostawię Wam link pod filmem. I w sobotę właśnie ma wrzucać nowe farbowania tego merino. Zaraz Wam jeszcze coś o tej włóczce powiem, bo korzystałam też wcześniej z innych merino sto procent i mam porównanie. Tak wygląda próbeczka. E, robię na drutach, tu było pięć i pół, tutaj było sześć. Ostatecznie robię na szóstkach i sobie musiałam przeliczyć, ponieważ chciałam, żeby teraz ta dzianina była bardziej zwarta niż w moich pozostałych zwyklaczkach. Tam mam taką lejącą i prześwitującą, a tutaj jest też bardzo miękka i lejąca, ale nie ma już prześwitu. E, także przeliczyłam sobie, ile oczek muszę robić i zamiast rozmiaru pierwszego robię na siebie rozmiar drugi. Ale no to jest kwestia przeliczania próbek. Mówię o tym w innym filmie. Tutaj Wam napiszę, jaki to jest numer filmu, w którym mówię o przeliczaniu oczek i o dopasowywaniu ich do swojej próbki, jeśli nam próbka nie wyjdzie. Także tak to wygląda. Takie fajne farbowanie na naturalnej bazie. Podstawą jest kolor naturalny, taki właśnie kremowy czy ecru i czarne przecierki. I co jeszcze Wam? Aha, chciałam Wam powiedzieć odnośnie tego merino. <clears throat> Nie jest to singiel, ponieważ on jest skręcany z kilku nitek. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda zobaczyć z ilu. Tutaj rozkręcę tą niteczkę i zaraz... Z pięciu? Raz, dwa. Tak. Ona jest skręcona z pięciu nitek. I zazwyczaj te merino skręcane z pięciu nitek są bardziej takie, e, znaczy zazwyczaj te, które ja miałam. Cały czas mówię o sobie. O, zobaczcie. Z pięciu nitek jest skręcona. I zazwyczaj, jeśli nie jest to singiel, to te merino stuprocentowe precelki są takie bardziej gładkie i takie nie szorstkie, ale troszkę jakby śliskie. Z tych, podkreślam, że z tych, co ja mam, bo przecież nie miałam wszystkich merino na świecie w, w, na swoich drutach. Są bardziej gładkie, nie szorstkie, ale takie śliskie i takie bardziej Zimne w dotyku, gładkie, nie wiem. A ten jest w moim odbiorze tak miękciutki i delikatny jakby merino singiel. Także bardzo jestem zadowolona z tej wersji, z tej przędzy, ponieważ ona od razu już jest mięciutka. Tamte merino, o których mówię, że są takie gładkie, one oczywiście rozkwitają po praniu i miękną i wszystko jest z nimi super, nie mam żadnych zastrzeżeń. Ale ta już podczas naszej pracy jest taka mięciutka, delikatna i bardzo przyjemna. E, także jeśli macie ochotę i potrzebę, to zajrzyjcie na tą grupę, ponieważ dzisiaj tam wlatują nowe kolorki tego merino, a na pewno nam się przydadzą takie precelki na właśnie na zwyklaczki. Chociaż tam we wzorze głównym jest przędza, która w stu gramach ma czterysta metrów. E, także tak, e, wtedy można albo bez, bez moherku robić, albo po prostu na e, większych drutach. Grunt, żeby osiągnąć tą próbkę osiemnaście oczek. Także tu Wam już pokazałam. Jak już pokazałam, to już próbkę będę mogła spruć, bo specjalnie nie ściągam jej z drutów, żeby ją spruć, bo szkoda mi tej cudnej włóczki, żeby ona zostawała na próbce. E, dlatego właśnie trzymam ją tylko po to, żeby Wam jeszcze pokazać. Także ona już tutaj idzie sobie do sprucia, później spruję. Szkoda, że ten moher już jest wycofany. Znaczy wycofany, no niedostępny, tylko Zuzia go miała u siebie w sklepie, bo nigdzie nie widziałam, tylko był w sklepie Time to Knit. Yy, a mi zostało z poprzedniego projektu, bo też robiłam zwyklaczka z nim, zostało mi półtora motka. Na szczęście mam koleżankę w miejscowości obok, którą wszystko gryzie, a która kupiła ten moher i po prostu mi go odsprzedała. Ale może być Kid Silk, może być Tilia Filcolana, bo też jest taki bardzo delikatny ten moher Tilia. Można sobie zastąpić. Także te precelki już chowam. Link do tej grupy macie, bo to tylko na grupie można kupić. Tę przędzę. Link zostawiam Wam w opisie pod filmem. Odkładamy już to. Na chw-, za chwilę do Was wrócę, tylko zmienię tutaj dekorację. Dekoracja zmieniona, kawa zrobiona, bo już mi zaschło w gardle i opowiadam dalej. Oczywiście powiem Wam jeszcze, co mam na sobie, bo pewnie będą pytania. To jest taka moja bardzo zimowa sukienka. Tu Wam tylko tyle pokażę, ale wkleję zdjęcie w całości, jak w niej wyglądam. To jest sukienka Indiana. Kto jest ze mną od początku, to na pewno ją zna, ponieważ robiłam ją w tamtym roku. I tak naprawdę to jest wzór na sweter. Ale że tej włóczki, tego koloru akurat miałam bardzo dużo, bo kupiłam całe takie szpule duże od producenta z Włoch.
No to stwierdziłam, że zrobię sobie sukienkę i po prostu jeśli chcecie zrobić sukienkę z tego wzoru, to wystarczy pociągnąć y, robótkę w dół, tam nie ma żadnego zwężania, żadnego rozszerzania. Ona jest tak zaprojektowana, że tu się jej zmieszczą i bioderka, i wszystko się zmieści. I mimo że ta włóczka nie jest jakaś, e, nie ma wymarzonego składu, to ja bardzo lubię e, tę włóczkę. Jest to Pagliaccio. Taka włóczka. Można ją kupić w różnych sklepach, bo i kokonki ją mają, i Malilopi, i jeszcze ma chyba dziergaczkowo, mi się wydaje. I ta włóczka ma pięćdziesiąt trzy procent wełny i czterdzieści siedem procent akrylu w swoim składzie. I jest przeznaczona na druty cztery do ośmiu. Ja nie pamiętam, na jakich robiłam tę sukienkę. pięć i pół albo sześć. No ale to też jest kwestia wstrzelenia się w prób-, w próbkę. I ona w stu gramach ma sto osiemdziesiąt metrów. Bardzo ją lubię, tę włóczkę, ponieważ mimo że troszkę się mechaci, ale to jak wszystkie, ja po prostu na mechacenie nie zwracam uwagi. To jest bardzo przyjemna, można prać ją w pralce, chociaż ja i tak piorę ręcznie z uporem maniaka wszystkie swoje rzeczy. I nic się nie dzieje, nie rozciąga się, wyrób nie kurczy, no po prostu bardzo ją lubię i mam chyba z sześć różnych zestawów kolorystycznych tej włóczki. Robiłam też z niej kiedyś kardigan taki bez żadnego pomysłu, też Wam tutaj wkleję zdjęcie. I chyba właśnie muszę go sobie spisać oczka z niego, bo jest bardzo wygodny. I będę robić właśnie z różnych tych Pagliaccio kardigan i długi, i krótki, i może jeszcze jakiś sweter. Tutaj sobie zrobiłam golf taki bardzo długi. W swetrach mam, w swetrach mam taki krótszy golf, a w sukience zrobiłam taki bardzo długi i ona jest super na zimę. I wiecie co? Nie zauważyłam, czy ona się wypycha. Troszeczkę może, minimalnie, ale na, a na pupie nie pokażę Wam. <laughs> Ale myślę, że nie, bo zwróciłabym na to uwagę, a jeszcze do tej pory tego nie zauważyłam. Także tyle o tym, co mam na sobie. To jest, powtarzam, yy, sukienka, a praktycznie sweter Indiana. Link do moich wzorów również znajdziecie pod tym filmem. I tu już sobie przeglądam wzór, który jest tutaj na manekinie, bo już parę razy wspominałam o tym, że to robię, a, a nie pamiętałam nazwy. To jest Sunday Cardigan od Petit Knit. Wersja moherowa, ponieważ na ten kardigan są dwie wersje. Jest też taka wersja na sweter, a ja mam wersję moherową. No i oczywiście co zrobiłam? Oczywiście, że mi próbka nie wyszła, ponieważ oryginał jest robiony z silk mohair, tak, silk mohair albo brushed lace Mohair albo Thin Silk Mohair. I chyba ona tutaj z dwóch nitek robi. Znaczy tak mi się wydaje po próbce, że ona powinna, że ten sweterek powinien być robiony z dwóch nitek. Ale nie będę tutaj czytać. A ja oczywiście sobie wymyśliłam inną włóczkę, już Wam pokazuję. Ja już nie chciałam z moheru, ponieważ teraz cały czas pracuję z moherem przy tych moich zwyklaczkach, więc wymyśliłam sobie, że zrobię go z Colorful Baby Brush. Już wspominałam pewnie o tym w poprzednim odcinku i pokazywałam tę włóczkę, jak ją kupiłam, ale teraz już można zobaczyć, jak ona wygląda w dzianinie. To jest kolor siedemdziesiąt trzy zero cztery i to jest sto procent Baby Alpaka i w pięćdziesięciu gramach ma dwieście metrów, więc niby taki metraż jak Kid Silk na przykład i mogłabym wziąć dwie nitki, ale ta włóczka jest tak cudowna, że można robić z nitki pojedynczej i to nie jest reklama, sama sobie tę włóczkę kupiłam. E, także, a robiłam już z niej, tak jak wspominałam wcześniej, robiłam już z niej wcześniej kardigan i bardzo mi się podoba ta włóczka w udziergu, więc postanowiłam sobie zrobić właśnie taki e, sweterek. A widziałam już na żywo ten projekt i mi się mega spodobał. Z racji tego, że próbka oczywiście nie wyszła mi taka jak w oryginale, bo ja mam tutaj szesnaście oczek, próbka mi wyszła szesnaście oczek, a, a w oryginale jest czternaście, to sobie policzyłam, e, jaki mam robić rozmiar. A jak to zrobiłam? Zobaczyłam, ile jest oczek na korpusie po oddzieleniu rękawów, e, ile jest oczek. E, mówię o tym właśnie w tym filmie, jak przeliczać oczka. E, I policzyłam, ile ja oczek potrzebuję z mojej próbki, z tej mojej włóczki, żeby osiągnąć szerokość, jaka mnie interesuje. No i wyszło, że ilość oczek, którą ja muszę mieć na korpusie, to ta ilość oczek odpowiada rozmiarowi X L. Chyba nie namieszałam za bardzo. I dlatego właśnie robię X L. I to jest taki projekt w międzyczasie. Ja go zabieram ze sobą, na przykład ostatnio chodziłam po lekarzach i z córką, i, i z innymi, także zawsze chwytałam w ostatniej chwili torbę z tym projektem i sobie gdzieś tam w poczekalniach robiłam. A na przykład na badania ostatnio z córką czekałyśmy półtora godziny. <laughs> Także trochę poszło. Później poszłam coś po urzędach załatwiać, też w energetyce ponad godzinę siedziałam. No i tak dziubię, dziubię i już mam oddzielone rękawy. I tutaj wzór jest tylko na, na tym karczku. Po oddzieleniu rękawów już się robi jerseyem. Szkoda, że nie można kardiganów robić na okrągło, to by szybciej poszło. Znaczy można, ale trzeba je później rozcinać, a, a tego jeszcze nie, roz-, nie robiłam i nie chciałabym.
Więc sobie tak robię. Tu jest tył. E, czy kardigan ma rzędy skrócone? Chyba ma, ale nie pamiętam. No nie pamiętam. Wiecie co? Ma. Znaczy ja robiłam. <laughs> A zaraz zobaczę, żeby was nie wprowadzać w błąd. Wiecie co? Nie ma. Jeszcze zobaczę jedną stronę. Nie. No właśnie, on nie ma rzędów skróconych, a ja sobie te rzędy dodałam. Tak. Ja sobie je dodałam, bo stwierdziłam, że będzie lepiej. Dlatego ten dół jest troszkę niżej. On, on właśnie, jak go równo ułożę z przodem, no to wtedy on tu podejdzie wyżej, a przód opadnie i będzie dzięki temu wygodniejszy. Także dodałam tutaj rzędy skrócone i tak sobie go będę dziubać w międzyczasie właśnie na jakichś takich ym, wyjściach, gdzie trzeba czekać i się nudzić. Ale mam nadzieję, że do świąt sobie go zrobię i będzie pięknie. Chciałam, żeby był taki y, zwykły, prosty do zarzucenia do jeansów i myślę, że właśnie dzięki tej włóczce i dzięki temu kolorowi to osiągnę, bo zobaczcie, jak jest jasny taki kolor, no to on już jest troszkę taki, nadaje nam takiego eleganckiego wydźwięku, mi się wydaje. A taka jeansowa barwa włóczki pozwala nam po prostu szurać go na co dzień. Co myślicie o takim, o takim kardiganie? Czy bardziej Wam się podoba taka wersja elegancka, czy taka do szurania? Dajcie znać w komentarzu. Ci kurierzy to mają wyczucie, zawsze przyjadą, jak ja nagrywam. No, także już Wam powiedziałam, co mam na drutach i co mam na sobie. Ale jeszcze coś mam na drutach. Wspominałam Wam, że będę robić kardigan z włóczki Fok. I ten kardigan chwilowo odłożyłam, żeby pokończyć, znaczy skończyć jeden projekt, za który za chwilę, o którym Wam za chwilę jeszcze opowiem. Więc na chwilę go odłożyłam, bo tu już jestem na takim etapie, na którym muszę pomyśleć, policzyć i dopasować konstrukcję, którą mam w głowie, ale tak Wam wstępnie pokażę. To będzie takie coś. Więcej nie pokazuję. I przechodzimy do bardzo ważnego punktu, na który sporo z Was czeka i ja też czekam.
Tylko patrzę, jak mam chwycić, żeby Wam pokazać. W następnym odcinku, słuchajcie, będzie już skończona i opowiem Wam o chuście Miss Grace, którą robię z włóczek Pasquali, yy, otrzymanych od Kasi ze sklepu Między Drutami. Także mam już zrobione wszystkie listki. Została mi do zrobienia plisa i mam nadzieję, że ja te plisy zrobię przez weekend, na pewno nie, bo mam teraz męża w domu, a, a wtedy nie ma mowy o dzierganiu. Poza tym w sobotę, czyli u Was dzisiaj, jadę do Poznania na spotkanie z dziewczynami, które były u nas na warsztatach, u mnie i u Karoliny, na których dziergałyśmy taką tą podstawową wersję chusty na drutach. Więc sobota mi cała wypadnie, a nie mogę wziąć tej chusty ze sobą na dzierganie, te sobotnie, no bo muszę nagrywać dla Was, jak tę plisę zrobić. Ale to już naprawdę niewiele zostało. Wszystko mam nagrane, wszystko mam dla Was przygotowane i za tydzień Wam wszystko o tej chuście opowiem. Czekacie? Powiedzcie, że czekacie, bo kosztowała mnie ona dużo pracy, więc mam nadzieję, że, e, że czekacie. Mąż mi tu zagląda przez szybę i mnie co chwilę rozprasza. E, kończąc, za tydzień widzimy się z chustą Miss Grace. Ale się cieszę. Yy, Wtedy też dam Wam wszystkie konkretne informacje, ile włóczki potrzeba, ale możecie już sobie włóczkę szykować na podstawie tej włóczki, z którą, z której robiłam poprzednią chustę, ponieważ tam są podane wszystkie ilości, a ten balejaż Pasquali ma chyba takie same parametry, już Wam powiem, jak, jak skarpetkowe. No prawie, bo w pięćdziesięciu gramach jest sto siedemdziesiąt pięć metrów. Nie będę na razie mówić, ile czego zużyłam, bo powiem to na podsumowaniu w przyszłym tygodniu. Wiem, że już sporo osób kupiło te włóczki. Nawet pytałyście o ten sam zestaw, który ja tutaj mam, ale wszystko Wam powiem w przyszłym tygodniu. Wspólne dzierganie będzie się odbywać na mojej grupie na Facebooku, do której link też jest pod każdym moim filmem. Jest to ta grupa, mm, grupa ze wspólnym dzierganiem, powiedzmy, że tak to nazwę. I tam będzie, nie będzie osobnej grupy na Miss Grace, ponieważ już mam wiele tych grup warsztatowych, nie chcę sobie dokładać kolejnej, a na tej grupie, o której mówię, jest dużo osób, więc dużo osób skorzysta. I tak, poczekajcie, to będzie, muszę policzyć, który to będzie listopada. W poniedziałek był jedenasty, więc to będzie osiemnasty, siedemnasty, szesnastego o tym Wam opowiem, więc myślę, że szesnasty będzie dwudziesty trzeci, Więc myślę, że dwudziestego drugiego mogłybyśmy zacząć. Wtedy wrzucę Wam na tę grupę linki do filmów, wrzucę Wam e, link do wzoru, chociaż on jest dostępny na Ravelry, więc można sobie pobrać. Wpiszecie Miss Grace, e, to, to się znajdzie. Ale wrzucę Wam też taki opis od siebie ze wskazówkami, który bardzo ułatwia pracę i dzięki któremu można sobie właśnie w spokoju dziergać. To będzie w piątek dwudziestego, za dwa tygodnie. Porozmawiam jeszcze z Kasią na temat włóczek, bo te włóczki Pasquali są dostępne tylko w sklepie Między Drutami. Kasia ma wyłączność na te włóczki na Polskę. E, tak, ale można użyć dowolnych włóczek skarpetkowych. Nie ma, nie ma z tym problemu. Dobra, już nie mówię o tym, już to będzie w przyszłym tygodniu. A ktoś mnie zapytał, co z osobami, które nie mają Facebooka i nie chcą mieć. No mogą ja mówię, że mogą założyć chociażby dlatego. No nie chcą mieć, no to chusta, tutorial będzie dostępny trochę później na YouTubie, ale na razie będzie tylko dla nas na tej naszej grupie. A co? Tak się zrobimy. Także pokazałam Wam wszystko. Sobie życzę, <laughs> sobie życzę dobrej soboty, bo jadę spotkać się z cudownymi dziewczynami. Wam życzę pięknego weekendu. Nie sprzątajcie, nie gotujcie, dziergajcie. <laughs> Także bawcie się dobrze i do zobaczenia za tydzień. Za tydzień widzimy się z chustą Miss Grace. Buziaki!